Czy w związku ze zmianą wynagrodzenia minimalnego zawsze należy aneksować umowę o pracę? Wysokość wynagrodzenia jest określona w umowie o pracę. Zgodnie ze stanowiskiem Sądu Najwyższego wynagrodzenie jako istotny element umowy o pracę powinno być określone w sposób dokładny i niepozostawiający wątpliwości. W umowie można określić wynagrodzenie poprzez sformułowanie, że wynagrodzenie zasadnicze jest w wysokości wynagrodzenia minimalnego należne pracownikowi lub może zawierać wartość kwotową. W pierwszym przypadku taka umowa nie będzie wymagała aneksowania, bo jest w niej czytelnie określone, że zawsze kwota wynagrodzenia wynosi minimalne wynagrodzenie i wraz z jego wzrostem wzrasta kwota wynikająca z tej umowy. Jeśli wynikające z umowy o pracę wynagrodzenie jest określone w wartości kwotowej w wysokości minimalnego wynagrodzenia, to taka umowa będzie wymagała sporządzenia zmiany warunków umowy. Jeśli jednak w umowie o pracę będzie określona płaca zasadnicza, niższa niż wynagrodzenie minimalne, ale będzie napisane, że pracownikowi również w wyniku tej umowy przysługuje 30% premii liczonej od wynagrodzenia zasadniczego. Wtedy taka umowa nie będzie wymagała aneksowania, ponieważ suma tych składników będzie wyższa niż wynagrodzenie minimalne.